W tym filmie zobaczysz niesamowite fajerwerki kupione przez nas w Walencji, poznasz trochę branżowych lokalnych ciekawostek, a przede wszystkim doświadczysz tej pirotechnicznej kultury i atmosfery tutaj panującej. Ale pierw przenieśmy się do centrum Walencji, sklep pirotechniczny La Petardería. Jak widzicie, wszyscy stoją w kolejce po fajerwerki, długiej na dobre kilkadziesiąt metrów.
Zrobimy sobie małe zakupy kilku najbardziej kultowych produktów i specjalnie dla Was testy, także będzie ciekawy benchmark w relacji do naszych fajerwerków dostępnych w Polsce. Wchodzimy do sklepu z fajerwerkami w Walencji.
Surprise, motherfucker.
Hello. First of all, what is most popular items we can buy you from? I know that a lot of children uses these boxes, so for sure we want to buy it. What is inside, or is it just empty box?
This without anything. I mean, this for children to be secure because the fireworks can be dangerous. So, yeah, it's like
Okay, so they can put everything inside. And inside I see that I have some stickers and this.
people is.
Okay, this is only to mount it on my neck. And I saw also that children used something like that, something similar to fire the fireworks. Yes.
The name is Mecha.
Meta.
Mecha.
Meta, okay.
Mecha. Cha.
<laughs> Great.
<laughs> And it's for not being all the time with the lighter.
To not to use the lighter all the time, but ignite it one time.
Yeah, it's to put fire here and all the time with the fireworks, and this not stops.
I trochę przyspieszając mój pobyt, kupiliśmy m.in. ten fajerwerkowy śmigłowiec, 10-metrowe trace, czyli petardy połączone quickmatchem, swoją drogą w kategorii F3, czyli dla konsumenta, mimo że ten rodzaj lotu samodzielnie to już wymaga uprawnień i do tego wiele innych pierdółek. Przy okazji zapytaliśmy Martynę, czy taki fajerwerkowy terror tu u nich odbywa się codziennie?
Marcela. Only during the fires.
A skoro tak, to czy chociaż Sylwester jest równie mocny?
It's not like this. No, no. Maybe a little bit of noise or things.
But not as strong like us.
Not, no, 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 no.
Okay, so
It's in fires that people crazy.
Za całość zapłaciliśmy 72 euro.
Zakupy spakowane, pora iść na miasto, postrzelać razem z Hiszpanami.
Fajerwerkowy śmigłowiec kupiony w Walencji. Wokół mnie, jak słychać, wszyscy strzelają fajerwerki, także my zgodnie z tym trendem robimy to też. Co ciekawe, ma obrotowe osie i kółka, więc trudno powiedzieć, czy nie będzie się on poruszał. Wydaje mi się, że tak, że uzyska dzięki temu siłę odrzutową i będzie sobie jechać, ale widzimy też tutaj od spodu jakieś pirotechniczne urządzenia, być może jednocześnie będzie się kręcić wirnik. No raczej on się nam nie wzniesie, ale zobaczymy.
A może po chodniku by jechał?
Być może.
No jak widać syf, <laughs> aczkolwiek test nie był w pełni miarodajny, mogłem go umieścić na przykład na jakimś chodniku czy betonie. Weźmiemy sobie na testy dywanik, czyli pakiet połączonych petard oraz katiusze, wyrzutnie gwizdków, które wybuchają. W sumie raczej nie ma się spodziewać czegoś szczególnego i wyjątkowego w kontekście tych fajerwerków. Mimo że pochodzą z sklepu z Walencji, no to są wyprodukowane rzecz jasna w Chinach, ale bardziej kupiłem je, żeby zaprezentować Wam reakcję ludzi wokół. Bowiem mamy marzec, teoretycznie moment, w którym fajerwerki nie powinny nas otaczać, a wszyscy tutaj wokół je strzelają i my dołączymy do nich. On wysoko poleci dosyć. O. W sumie produkt pozornie do niczego i bardzo słaby, a tak naprawdę mający swój urok i potencjał, bowiem to były te same komety, które spotkamy często w rzymskich ogniach, czyli bardzo niski kaliber, bardzo niska moc. Fajnie można by to zmodyfikować na przykład na single shoty, robiąc jakiś ekstremalnie zsynchronizowany do muzyki pokaz,
Ale oczywiście zmodyfikować to powinien producent albo podmiot mający koncesję na wytwarzanie, tak dla jasności.
jednocześnie będący szalenie blisko widowni, no bo produkt tej klasy nie wymaga ogromnej odległości od widza. Dywany, które spotkamy dosłownie co chwilę przy każdej możliwej kawiarni i generalnie w centrum miasta, co chwilę ktoś je odpala, także dołączymy do trendu walencyjskiego. Oh my God! Wow! Pirobajer, który możecie kojarzyć z Polski, ponieważ był on dostępny nawet w moim sklepie. No wiecie, generalnie w fajerwerkach chodzi o to, żeby tworzyć jakieś widowisko, oddziaływać w sposób wizualny na widza, szokować go, zaskakiwać, ale czasem też chodzi o to, żeby łamać konwencję i wprowadzić produkt, który sprowadza się tylko i wyłącznie do tego, że jest to piesek, który robi kupę. W środku tutaj zachodzi reakcja chemiczna, pirotechniczna, która de facto raz, że jest egzotermiczna, więc ta masa, która tutaj powstaje, paruje, jeżeli na przykład mielibyśmy zimę, teraz zimy akurat nie mamy, ale po drugie zwiększa swoją objętość, więc tutaj wychodzi taka czarna masa, która, jak wspomniałem, jest gorąca i wygląda to całkiem śmiesznie. <laughs> Wygląda jak prawdziwa kupa, nie?
I nawet dym dodali. Testujemy tracę Valenciana, czyli zespół połączonych lądem petard. Cały wyrób ma 10 gram neku, nawet niecałe 10 gram neku na przeszło 20 petard, z czego 19 to są jakieś takie malutkie, podejrzewam, pipidówy.
O czym dowiedzieliśmy się później, to nie jest domontowana petarda, a po prostu fragment tego lądu wybuchowego, czyli quick matcha, po polsku zwanego stopiną, który w miejscu zgięć spowolni na ułamek sekundy, więc w sumie tymi petardami to jest sam ląd, w sensie te jego proste, dłuższe odcinki, a te zagięcia to jedynie opóźniacze, co wynika z charakterystyki prochu czarnego, co pokazywałem w moim kursie.
3, 2, 1, ognia. Zaś na końcu znajduje się, przynajmniej tak obstawiam, mocniejsza petarda typowo w hiszpańskim maskletowym stylu. Obstawiam, że to będzie już tam powiedzmy 1 czy 2 gramówka. Im mocniejsza oczywiście jest ta na końcu, tym proporcjonalnie słabsze są pozostałe. Odpalimy ją sobie i zobaczymy. Całość dostarczana jest w worku foliowym, zabezpieczona jeszcze gumką. Tą gumkę oczywiście ściągamy i w ten sposób uzyskujemy produkt, który możemy rozłożyć, rozciągnąć na 10 metrach. Rozciągnęliśmy sobie całą tracę, czyli jest rozłożona na nominalnej długości wspomnianych 10 metrów i odpalamy. Ej, grubo! Ja byłem pewien, że to będzie słabe. No, polecam. Mogliśmy mieć nawet nauszniki ubrane, było na tyle głośno. Podejrzewałem, że to będą bardzo słabe huki. Zresztą widzieliście, no 10 gram neku, co za tym idzie, skoro taka ilość neku w relacji do aż 20 petard, z czego jeszcze ostatnia była najmocniejsza, no to musi tam być dobrej jakości flash. W końcu walencyjski, typowo hiszpański produkt.
Ale jak już dodałem, petarda typowo flashowa była tylko na końcu, a wcześniej quick match czarnoprochowy, no czyli proch też był dobrej jakości.
Teraz zrobimy sobie jeszcze jedną próbę, ponieważ kupiliśmy 3 sztuki tych trac, więc jeszcze zostały nam dwie i tym razem odpalimy te ląty zielone talonami, czyli pewnym ekwiwalentem zapłonników pirotechnicznych. Talony generalnie istnieją w dwóch wersjach, o czym wspominam w moim kursie Zostań pirotechnikiem, i te, które ja tutaj posiadam, jakby drut oporowy, który w środku się znajduje, nie jest pokryty mieszaniną pirotechniczną, co za tym idzie, nie podlega on pod normatywy pirotechniczne, nie jest kategoryzowany na przykład jako P1 czy jako cokolwiek innego. Z punktu widzenia formalno-prawnego to jest po prostu kolektor elektryczny, przewód z kolektorem i co za tym idzie, dlatego też nawet można go transportować z użyciem samolotu.
No bo nie jest to jakikolwiek materiał wybuchowy, jakakolwiek fajerwerka czy cokolwiek tego typu, dlatego też ja sobie je mogłem śmiało przywieźć z Polski. Niemniej te rodzaje też talonów, skoro nie są pokryte tą masą, trochę gorzej rozpalają i przez to wymagają nieco dłuższego wysterowania, w sensie ten impuls elektryczny musi się pojawić na przykład na sekundę, a nie na 1/100 czy na 1/10 sekundy, jak to ma miejsce w przypadku zapłonników. No ale z drugiej strony nie ma to dużego znaczenia, wiele systemów jest konfigurowalnych, albo na przykład ten, który ja sobie wziąłem, przenośny, on właśnie wyzwala porty na sekundę przekaźnikiem, no więc powinno nam to fajnie zatrybić i odpalimy sobie obydwie trace pilocikiem. Teraz odpalimy sobie dwie sztuki naszych trace, ponieważ tyle nam jeszcze zostało. Kupiliśmy trzy, swoją drogą oni mieli promocję, kup 3 w cenie dwóch, dlatego też taką ilość zakupiliśmy. Odpalimy je sobie, jak pokazywałem Wam, z użyciem systemu elektronicznego, także zaraz jak tylko wcisnę przycisk, to obydwie powinny się zainicjować. W pierwszej kolejności zielone ląty, a zaraz potem same stopiny. <laughs> Tak, coś zjebałem. Aha, ej, ale zjebałem, ja go nie podłączyłem. Dobra, zrobimy jeszcze raz próbę.
3, 2, 1.
2, 1. O, zadziałał.
Że decybele równa się z najmocniejszymi petardami, czyli warto tą tracę, kurczę, kupić.
Znaczy w ogóle nasze subiektywne odczucie jest takie, że ona łupie ekstremalnie i ja podejrzewam, że będzie dużo słabsza.
Nie, no łupie strasznie, no.
Nawet by mi się to podobało, gdyby była słabsza, no bo w ogóle pamiętacie, miałem taką wizję, żeby nagrać film, jak jadę sobie na rowerze, a wzdłuż trasy jest traca. Już nawet miałem w głowie bieg fajerwerkowy, gdzie ludzie biegną, a wokół są trace, no ale absolutnie to się nie nadaje, bo jest za mocne. Ja liczyłem, że to będzie właśnie taka bardziej popierdółka, jak na przykład są dywaniki, no, w których petardy są jakby uroczo, przyjemnie, delikatne, nie? I tu nie chodzi o to, że ma łupać, tylko ma być właśnie takie trzaskanie, jak słyszymy gdzieś za nami.
Tak, tak jak teraz naciskamy.
No, ale reasumując, mają kopnięcie, także dawajcie znać, czy wprowadzać coś takiego na polski rynek, czy jest to adekwatne, w szczególności cenowo. My zapłaciliśmy 10 euro za sztukę 10-metrową.
W sumie wtedy zapomniałem, że mieliśmy kiedyś tracę tego typu dystrybuowane przez Jorgę, więc chyba sobie trochę sam odpowiedziałem, bo schodziły naprawdę mizernie. W odróżnieniu od tych cukierkowych hiszpańskich petard, które cały czas mamy na stoku.
Tutaj w Walencji bardzo popularnym patentem jest odpalanie fajerwerków nie z użyciem zapalniczki jakkolwiek, tylko z użyciem tego typu sznurka, który możecie kojarzyć na przykład z hookerów. Jest to analogiczny sznur i jest to w sumie całkiem praktyczne rozwiązanie, no bo ponieważ rozpalamy go, on się później cały czas żarzy i w ten sposób łatwo możemy odpalać kolejne petardy, nie męcząc się, nie kombinując z jakąś zapalniczką i w szczególności nie niszcząc jej, no bo zapalniczki łatwo się niszczą od samego lądu, który ją pokrywa sadzą. Dodatkowo i być może najważniejszy argument jest taki, że dzieci nie mają bezpośredniego wtedy kontaktu z zapalniczkami, tylko właśnie korzystają z tego typu rozwiązania. Nie jest to idealne, nie jest na pewno tak niezawodne jak zapalniczka, czasem muszą się tam namęczyć, nachuchać i tak dalej, ale przy okazji też bardziej się oswoją z ogniem i fizyką jako taką, kiedy dmuchasz i pomagasz mu się rozpalić.
Kupiliśmy też w Walencji dym, 19 gram neku, kategoria T1. No i teoretycznie to jest typowy taki granatnik do trzymania go w dłoni, chociaż instrukcja wskazuje o minimalnej bezpiecznej odległości na poziomie 15 metrów, także no, stary patent importerów. My go w sumie w dłoni z tego względu trzymać nie będziemy, żeby nie faworyzować, nie pokazywać użycia niezgodnego z instrukcją.